Co jest? Ja to nagrywam. No. <laughs> Nie mogę, nie? No, kupiłem motkę. A? No, o, idą, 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 czekaj.
Super, kurwa, też mam tą emotkę, kurwa.
No, o, wszedli, weszli, znaczy nie wszedli, weszli.
Co ty pierdolisz?
No, no zobaczą teraz.
Teraz. Się skup teraz. Ale nie podjeżdżaj tak agresywnie, robimy dużo boksów.
Co to jest? Co to jest dominacja genetyczna? Zamknij się.
Nie, spaza, nie.
Ja pierdolę down.
Nie mam ochoty. To bierz.
No oni będą. To są chyba ich jedyne cztery emotki na koncie. To co, teraz tańczysz?
A, bo...
Take DL.
130. Trzymaj Burger King.
Dead? I co?
Czekaj, nie zabijaj. Lecz się.
Chuj mu w dupę, dawaj tą rybę. No śmieciu.
Czekaj.
No i co to jest?
120.
No i zaraz take DL. Tamten wyszedł najgorszy.
No.
No i ale chociaż mam filmik na YouTube'a.
Przegrali, kurwa.
Chociaż mam filmik na YouTube'a.
Patrz, uciekają, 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 uciekają.
Ja pierdolę, dobra, chodź, bo to sensu nie ma. Ej, Borys.